Czy podoba Ci się na obozie?
Um, Uważam, że bardzo mi się podoba na obozie. Jest tutaj dużo atrakcji.
Co sądzisz o opiekunach, czy się z nimi dogadujesz?
Tak, dogaduję się z opiekunami, nie mam z tym problemu i <laughs> opiekują się nami.
Przyjechałbyś na następny obóz Nautinka za rok?
Tak, przyjechałbym. Jest dużo przygody.
Podoba Wam się na obozie?
Tak, podoba. Szczególnie podobało mi się pierwszy dzień nad jeziorem.
Też mi się podoba, no też mi się bardzo podoba, ogólnie najbardziej nad jeziorem.
Podoba Ci się na obozie?
Tak, podoba. Jest bardzo dużo atrakcji wymyślonych między innymi przez pana Mariusza oraz resztę ekipy tutaj.
Jaka jest twoja ulubiona atrakcja?
Na razie pływanie na deskach. Zapraszam na następnego Nautinek Camp.
Podoba wam się na tym obozie?
Mm, tak.
E, mi również. Bardzo mi się podoba tutaj atmosfera. E, no i ogólnie bardzo mi się tutaj miło spędza czas.
Jaka jest wasza ulubiona atrakcja tutaj?
Mm, to były kajaki i festiwal kolorów.
E, e, ja również oraz, e, zaje- oraz te, oraz zawody na punkty.
Przyjechałybyście za rok na Nautinka?
No pewnie, że tak.
Ja również jestem drugi raz na y, obozie, więc bardzo chętnie przyjadę trzeci.
Jak Ci się podoba na obozie?
E, mi się ogólnie bardzo podoba i naprawdę bym chciała przyjechać za rok.
Która atrakcja najbardziej Ci się podoba?
Mm, rywalizacja, że, że jesteśmy w drużynach. To jest moja ulubiona atrakcja.
Podobają Ci się zajęcia na basenie?
E, bardzo.
Co sądzisz o opiekunach naszych?
E, są najlepsi. Nie znam innych lepszych opiekunów.
Czy nauczyłaś się jakichś nowych rzeczy na obozie?
W rywalizacji.
Czy poznaliście jakichś nowych kolegów lub koleżanki?
Na pierwszy...
Tak, na pierwszym miejscu jest Blondino Latino. Tak.
Blondino Latino na pierwszym miejscu oczywiście. I e, Ewę, Kornelię, Łucję, Zosię. Zosię. Tak.
Bardzo mi się podoba z powodu, że mogłem poznać dużo ludzi, nowych osób i mogłem się bardziej zapoznać z opiekunami.
E, mi się bardzo podoba, bo są fajne atrakcje. Tu jest bardzo fajna zjeżdżalnia i opiekunowie są bardzo fajni.
No to tak, mi się też bardzo podoba. E, opiekunowie dziesięć na dziesięć.
Mi się wszystko podoba i są fajne atrakcje i nauczycielowie są też fajni.
Serdecznie
Zapraszamy!
Masz pytania? Chciałbyś zapisać dziecko? Napisz komentarz na dole, a my się odezwiemy. Pozdro!